Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Chcecie nauczyć się czegoś nowego? Haha, doskonale. Zatem wiecie, co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj. O, zobaczcie, to kształty. Ciekawe, co będzie następne. A, będziemy bawić się zabawkowym dźwigiem. Już wiem. Aha, będziemy bawić się w kształty, używając zabawkowego dźwigu w parku. Dino, Dina, czy chcecie pobawić się tym dźwigiem i nauczyć się kształtów? Haha, tak myślałem. Zatem zobaczmy ten dźwig.
Oh.
A oto i on. Jak wam się podoba? Zaczynajmy. Waszym zadaniem będzie włożenie tych klocków do odpowiednich otworów. Zaczynamy zabawę? Okej, Dino, ty będziesz pierwszy. To jest trójkąt. Do jakiego otworu będzie pasował?
Mhm.
Tak, Dino, brawo!
Oh.
Okej, Dina, teraz twoja kolej.
Ah. Mm.
A to jest kwadratowa kostka. Gdzie ona będzie pasowała? Brawo, Dina, udało ci się ją dopasować. Dino, spróbujesz jeszcze raz? To jest okrągły cylinder. Ciekawe, gdzie on będzie pasował. O, to chyba nie ten kształt, Dino. Musisz poszukać innego. Udało się, Dino! Okrągły cylinder trafił do okrągłego otworu. Brawo! Udało ci się! Okej, Dina, teraz twoja kolej. A ten kształt to gwiazdka. Gdzie ona będzie pasowała? Wspaniale, Dina! Teraz twoja kolej, Dino. To jest ośmiokąt, Dino. Ciekawe, gdzie będzie pasował. Tak, brawo, Dino, dopasowałeś go! Ale dużo kształtów się dzisiaj nauczyliśmy. Powtórzymy je, moje dinozaury. Trójkąt, kwadrat, koło, gwiazdka, ośmiokąt. Ależ mieliśmy dzisiaj wspaniały dzień i nauczyliśmy się dzisiaj tak wiele. A ponieważ spisaliście się na medal, mam dla was niespodziankę. Lubicie karuzelę? Zatem zaczynamy zabawę. Do zobaczenia, moi przyjaciele.
Hej, Dino, jak się miewasz? Dino, czy chciałbyś się przelecieć balonem na gorące powietrze? Zatem wskakuj! Wow, lecimy w powietrze! Zobacz, Dino, tam jest obręcz. Przelećmy przez nią. Wspaniale, Dino, udało ci się. Zobacz, tam jest zielona obręcz. Przelećmy przez nią. Doskonale, Dino, jesteś w tym najlepszy. Szukajmy dalej. Żółta obręcz. Wiesz, co robić, Dino? Uhu, udało się! Lecimy dalej. Zobacz, Dino, tam jest pomarańczowa obręcz. Dalej, Dino, lecimy. Udało się, ale super! A to jest czerwona obręcz. Myślisz, że uda się nam przez nią przelecieć? Okej, musimy tylko wzbić się wyżej. Doskonale, Dino! Jesteś wspaniałym pilotem i przy okazji nauczyliśmy się tylu nowych kolorów. Czy chcesz je powtórzyć? Przelecieliśmy się przez niebieską obręcz, przez zieloną, przez żółtą, a także pomarańczową, czerwoną też. Mieliśmy dzisiaj super zabawę. Do zobaczenia, Dino!
Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Czy chcecie nauczyć się czegoś nowego? Haha, doskonale! A więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj. Zobaczcie, to kolory. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy bawić się ze zwierzątkami. Ciekawe gdzie? Chyba już wiem. Będziemy bawić się ze zwierzątkami w parku i uczyć się o kolorach. Dino, Dina, czy chcecie pouczyć się o kolorach ze zwierzątkami? Okej, ale najpierw zbierzmy nasze kolory. O, mamy tutaj skorupkę żółwia dla Dino oraz główkę kangura dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakie kolory tam znajdziemy. Czy jesteście gotowi do naszej zabawy, moje dinozaury? Okej, Dino, umieść swoją zieloną skorupkę na zielonym żółwiu. Wspaniale, Dino, umieściłeś zieloną skorupkę na zielonym żółwiu. Okej, teraz twoja kolej, Dina, już wiesz, co robić. Zgadza się, Dina. Pomarańczowy kangur potrzebuje pomarańczowej kangurowej główki. Okej, moi przyjaciele, chcecie zagrać jeszcze raz? Okej, moi przyjaciele. Dino, ty będziesz miał szarą głowę słonia, a ty, Dina, brązową pieska. Dino, chciałbyś mieć zwierzaczka? <laughs> Haha, okej, ale najpierw skończmy grę z kolorami. Dobrze, moi mili, dopasujcie głowy naszych zwierzaków do reszty ciała. Dino, znajdź szarego słonika na naszej planszy i umieść na nim głowę. Doskonale! Teraz twoja kolej, Dina. Znajdź na planszy pieska i umieść na nim szarą głowę. Brawo, Dina i Dina! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. A czy pamiętacie, jakie to były? Zgadza się, Dino. Ty nauczyłeś się kolorów zielony i szary. A ty, Dina, nauczyłaś się kolorów pomarańczowy i brązowy. Moje drogie dinozaury, mam dla was dwie małe niespodzianki. Proszę bardzo, wasze osobiste zwierzątka. Cześć, Dino. Czy chciałbyś dzisiaj pograć z Diną w chowanego? Doskonale. Zatem zaczynamy. Gdzie jest Dina? Myślę, że powinieneś poszukać za tym murkiem.
Tutaj jest. Spróbujmy jeszcze raz. Gdzie ona się schowała, Dino? Masz rację. Przeszukajmy te pudełka. Spróbuj innego, Dino. Doskonale! Okej, Dina. Poszukajmy innego miejsca na chowanie się. Masz jakiś pomysł, Dino? Przyjrzyjmy się temu koszowi na śmieci. Tutaj jest. Okej, zagrajmy jeszcze raz. Gdzie jest Dina? Oczywiście. Mogła się schować w tych krzakach. Znaleźliśmy cię, Dina. Ale dzisiaj mieliśmy super zabawę. Do zobaczenia wkrótce, przyjaciele. Hej, Dino! Cześć, Dina! Macie ochotę czegoś się nauczyć? W takim razie sprawdźmy, co pokaże nam nasza maszyna. O, wygląda na to, że będziemy bawić się zielonymi jajeczkami. Oraz szkłem powiększającym? Ha, chyba będzie jakaś zagadka. A, i musimy iść do lasu. Okej, zatem ruszajmy. Chyba niełatwo będzie odnaleźć te zielone jajka w zielonym lesie. Czy już coś widziałeś, Dino?
A, brawo, Dino, znalazłeś je. Jakie one są duże. Policzmy teraz je wszystkie. 1, 2, 3, 4 i 5. 5 zielonych jajeczek. Hej, widzieliście? Te krzaki się ruszają. Czy to smok się za nimi chowa? O, nie bójcie się, dinozaury. On jest niegroźny. On jest po prostu nieśmiały. Te jajka należały do tego smoka, ale dwa gdzieś mu zginęły. Czy moglibyście pomóc mu je odszukać? Możecie zabrać ze sobą ten koszyczek. Dino, zaczekaj. Chyba Dina coś zauważyła. Brawo, znalazłaś jedno zaginione jajko, Dina. Teraz mamy 1, 2, 3, 4, 5 i 6 zielonych jajek. A więc pozostało tylko jedno do odnalezienia. Wow, chyba Dino coś znalazł. Haha, też są zielone i okrągłe, ale to są jabłuszka. Nic się nie stało, Dino. Szukajmy dalej. O, chyba Dino znów coś zauważył. Czy to może być te ostatnie zaginione jajko smoka? Tak jest! Jesteście świetnymi detektywami, moje dinozaury. Hej, smoku! Dino i Dina odnaleźli twoje zaginione jajka. Teraz wszystkich powinno być 7. Policzmy je. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 zielonych smoczych jaj. A do tego zdobyliście nowego przyjaciela. Smok mówi, żebyście wrócili za 7 dni, wtedy jajka się wyklują. Do zobaczenia! Hej Dino, cześć Dina, jak miło was widzieć. Chcecie nauczyć się czegoś nowego dzisiaj? Doskonale, zatem uruchommy naszą maszynę i zobaczmy, czego się dzisiaj pouczymy. Ciekawe, co to będzie? O, to liczby. Ciekawe, co dalej. O, zdalnie sterowane samochodziki. Ciekawe, gdzie będziemy nimi jeździć. Basen z kulkami? Będziemy uczyć się liczyć, jeżdżąc zdalnie sterowanymi samochodzikami i skacząc do basenu z kulkami. Ale będzie frajda. Wow, tylko spójrzcie na te piękne samochodziki. Okej, ruszajmy do zabawy.
I oto jesteśmy. Waszym zadaniem będzie tak sterować samochodami, żeby wjechać na rampę i zrobić w powietrzu salta. Dina, chcesz pojechać pierwsza? Wow, Dina, to było niesamowite! Wjechałaś na rampę i twój samochodzik zrobił jedno salto. Okej, Dino, teraz twoja kolej. Wow, Dino, to było super ekstra! Twój samochodzik zrobił dwa salta w powietrzu. Okej, Dina, teraz twoja kolej. Wow, Dina, nie mogę uwierzyć! Twój samochód zrobił aż 3 salta w powietrzu! Zobaczymy teraz, ile samochód Dino zrobi salt. Wow! Ależ to było spektakularne! Dino, twój samochód zrobił aż 4 salta! Czy powtórzymy teraz ilość salt, jakie zrobiły nasze samochody? Okej, zaczynamy! 1, 2, 3 i 4 salta! Ale mieliśmy dzisiaj super zabawę. Tak się cieszę, moje kochane dinozaury. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej Dino, jak się miewasz? Czy chciałbyś nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Haha, doskonale! Zatem wiesz co robić. Naciśnij przycisk i zobaczmy, co pokaże nam nasza maszynka. O, to kolory. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy celebrować Dzień Kobiet. Ciekawe gdzie? Aha, już wiem. Będziemy dzisiaj uczyć się kolorów, świętując Dzień Kobiet w parku. Dino, przecież możemy uczyć się kolorów, pakując prezenty na Dzień Kobiet. Najpierw przygotujmy nasze przedmioty.
Zobacz, papier, wstążka i taśma klejąca. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakich kolorów się nauczymy. Gotowy? Czy jesteś gotowy zapakować swój pierwszy prezent? Doskonale. Zatem umieść te szare pudełko na środku tego fioletowego papieru. Doskonale, Dino. Teraz ten fioletowy papier musi całkowicie zapakować nasze szare pudełeczko. Wspaniale, Dino. Teraz musimy zakleić nasz papier żółtą taśmą klejącą. Wspaniale, Dino. Teraz pozostało tylko umieścić tą różową kokardkę na górze. Udało się, Dino. Właśnie zapakowałeś swój pierwszy prezent. Nauczyłeś się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy pamiętasz jaki? Zgadza się, Dino. Nauczyłeś się kolorów fioletowy, żółty oraz pomarańczowy i szary. Tak jest. Wszystkiego najlepszego, Dina. To twój prezent na Dzień Kobiet. Do zobaczenia.